Nie, nie ma prądu. Ej, ja się trochę boję z tobą mieszkać, bo... Ej, serio nie ma prądu, bo ty ostatnio pamiętasz, jak ktoś do mnie napisał. Spotkajmy się w banku. Co? Koło banku.
Banku Żywności.
Dobra, dawaj, jedziemy naszym hiperdoładowanym autkiem. Widzę.
Chodź, siadaj.
Ok. No.
Do naszego starego, zawodnego gniacza.
Stary. No dawaj. No jedź.
Siadaj.
Co ty myślisz w ogóle? Co ty robisz? Jezu, no stój. Uff, nie mogę.
Ej, o, słyszałem w wiadomościach, że jakiś wypadek.
Ty wiesz, koło banku? No nie, to ta fabryka straszna, nie.
No i
Odjeżdżaj, tutaj ostatnio były zamienione w potwora. Koło banku.
o kurde, dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze, że ta bryka może trochę sobie koła podwyższyć, ale nie wiem, czy to w ogóle coś da.
Jest.
Okej, dało!
Dawaj. Da. Wiesz, że my nie mamy... Ej, może ten typ nam da pieniądze. Jak chcę. Dobra.
Ej no.
Mamy się z... O!
Jedno koło nam.
Kim się ma?
Hmm.
Słuchaj.
Jestem ja, Adrian.
<gasps> Z klasy?
Jesteś moim kolegą.
Adrian, siema, pamiętam. Ej, Adrian.
No.
Mam pytanie, czy twoja mama też pojechała kupić Gucci? Bo nasze tak. A, tw- a.
No.
Ej, chcesz u nas zamieszkać? U mnie? Znaczy u nas?
No. Ej, tak ogólnie wiem, że ty zbankrutowałeś i już nie masz pieniędzy.
Ma... Tak, ej, my już jutro tracimy dom.
Nie, czekaj, weź, wy, wyciągnij telefon.
No co ty robisz?
Przesyłam ci to chyba, nie, większy tutaj.
No, co? Ej, bo ty masz, pamiętam, ty grałeś w piłkę nożną, masz sto tysięcy, wyślesz mi sto tysięcy, kupimy nowe auto. Bo patrz.
Poczekaj, wysyłam ci sto pięćdziesiąt sześć tysięcy.
Dobra. Idę kupić nowe auto, widzowie, czekajcie. Dobra, wyszłem. W końcu wyszłem z tego. Idę do mojej tajnej bazy. Znowu te... <laughs> Napiszę do tego Kuby. Y, masz... Masz... Hmm, masz przyjść do mnie, do biura.
Bo jak nie, użyję przycisku i Franek się z- zmieni znowu w potwora. Ho, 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 ho. Ale piękne auto, co Adrian?
No ładne.
A co z tym, z tym
Ja jadę na...
Jezus!
autem?
Ja na...
Franek, musiałeś tym złomem tu przyjechać.
E, ja idę ja na złomowisko albo do naprawy, bo jest...
Ty jesteś łysy.
Nie, mam włosy, tylko to widać, że jestem łysy.
Dobra, chodź. Czekaj. Ej, dryn. Ej, ktoś mi napisał. Dobra, Franek odjechał. Ja muszę sprawdzić. E, przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie do bazy? O Jezu. Przyjdź do mnie do bazy.
Kto to?
Czekaj. Nieznajomy. Przyjdź do mnie do bazy albo kliknę przycisk i Franek znowu się zmieni tego potwora.
Co, o co chodzi tu?
No bo y, mieliśmy taką sytuację, że Franek się zmienił w potwora. Y, że taki...
O nie.
Y, o,
Chyba wiem, bo mieliśmy tu jakiegoś na Brookhaven psychopatę.
taki doktorek.
Co? On powrócił?
On cały czas jest. Tak. Ale pamiętasz, co on nam zrobił kiedyś?
Ej, ej. No pamiętam, prawie przy, przez niego w szkole sobie nogę połamałem.
No. Dobra, widzowie, słuchajcie, seria będzie, e, będzie nowa też seria, ale zobaczycie. Zaczynajmy znowu nagrywanie. Ej, dobra, trzeba ci łóżko załatwić. Ej, tutaj w... nie pytaj, co my mamy w kiblu. Chcesz spać w kiblu?
No mogę.
Albo czekaj. Trzeba wziąć te dwa.
Ej,
Kurde, ja nie mogę wziąć tego. Weźmiesz ten? Bo mój jest, bo mój jest za ciężki.
no czekaj.
Dobra. Ja ci...
Otwieraj drzwi!
Co? Co?
Dzień dobry.
Dzień dobry, mogę wjechać na...
Proszę pana.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Mogę wjechać?
Ej, tak. A ej, pan ma, e, miał podobny głos chwilę do naszego kolegi. Hmm.
Ale tak każdy mi mówi, że ja do kogoś mam głos podobny na początku, a...
Ej.
E, e,
Proszę chodź. Proszę pana, nie pan tam wejdzie, nie pan tam wejdzie, tam. Do środka. Ej, ej. Co z...
On jest jakiś dziwny.
<laughs> Co za głupi głos, to jest chyba będzie dwa tysiące Pro Max, ale chodź. Tak? Co pan chciał?
e, ewakuacja z miasta, a jak się światło zapaliło? Przecież nie ma prądu.
E, nie wiem, ale proszę pana, mam pytanie.
Proszę, proszę nie marnować wody.
No cicho, mam pytanie. Yy, proszę pana, a, yy, a szukacie takiego do, y, doktorka?
Proszę, szukamy.
No to patrz, patrz, to chyba on.
I zaraz powinien do pana.
Patrz, przeczyta, przeczytam panu. Idź do mojej bazy albo Franek z... Masz przyjść do mojej bazy albo Franek zmieni się z tego strasznego potwora.
Dobrze, jest to jaki numer?
E, jaki?
Ale jaki numer?
sto dwanaście! sto dwanaście! Nie pan wpisze sobie numer sto dwanaście.
Dobrze. E, zaraz do pana powinien elektryk przyjechać w naprawie prądu.
Dobrze, nie pan pojedzie. No co ty robisz?
Albo policja.
Pan jest głupi? <laughs> No podałem numer sto dwanaście. <laughs> Zadzwoniła sto dwanaście i będę...
Ej, co to za, ej, co to za debil?
No. <laughs>
Ej, stop. Ej, po co on chciał dzwonić na sto dwanaście, żeby szukać doktorka? Ciekawe.
Nie wiem. Ej, w ogóle...
Co to?
Gdzie jest Franek?
Ej, no właśnie. Jezu, gdzie, ile, co on robi godzinę na tym rumowisku?
Nie wiem. Nie wiem, ale chodź. Ej, nie, dobra, ci się pada.
Ej, czekaj, pojedźmy do tej bazy tego doktorka.
Yy, ale wiesz, że on, taki mały czarny glutek może ci zaatakować? Lepiej nie.
I co?
Słuchaj, powiem ci tyle. Chodź sobie spędzimy czas. Chodź spędzimy sobie czas w telewizorku. Ej, działa!
Ej, przecież nie ma prądu.
Ej, jest prąd!
Dobrze, proszę powiedzieć.
<laughs> Nie potrzebujemy pana, nam działa prąd. As, proszę pana.
Dobrze, tak, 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 tak.
Proszę pana. Proszę pana, chce pan, no nie, pan nie wjeżdża. Chce, no nie, pan nie wjeżdża, proszę pana.
Tak. No jest wyjeżdża, na pewno.
Chcesz milion złotych?
Tak, tak.
<laughs>
To się idź, idź do kibla i nie wychodź tam przez pięć lat.
Cicho, nie, cicho, ty cicho, ty cicho, cicho, no cicho. Y, to, nie, no nie, stój, stój, no stój, no stój, no nie. Je, i, no i po, no Jezu, po co mu powiedziało się?
Stój! Jedź tu!
Ej, proszę pana, chce pan dwa miliony, dwa, y, dwieście milionów wygrać? No to musi pan zadzwonić po sto dwanaście.
Dobrze, już zdanie.
<laughs> Nikita ucieka.
Ja
Eee, patrz! Patrz, co ci robię!
Dziecko chory jesteś?
A!
Dziecko chory jesteś?
<laughs>
Jesteś dwa miliony złotych.
Oszukaliśmy go! Dawaj do domu!
Drugie drzwi.
Ej, Franek coś mi wysłał. Słuchajcie, panowie, ja lecę samolotem.
Co? To mógł na, nam powiedzieć.
No. Ej, nie jesteś zły, że mieszkasz ko... Y, śpisz koło mnie? Jezu, zadzwonię do niego. Kurde, nie wiem, jak ci tego... To ci pos... Czekaj, dam tu. O! O nie! Ła! Co to jest? Magiczne coś?
O.
Nie, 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 nie. Czekaj. No co jest? Dobra, weź ten.
Poczekaj, czekaj. Yy, jeden.
Dobra, w końcu. Dr... Dryn, dryn.
No ja nie wejdę. O.
Dryn, dryn. Dryn, dryn. No.
Halo?
Słuchaj, ty lecisz samolotem?
No, ej Kuba, bo teraz nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale tak ogólnie coś się, coś się dzieje. Teraz tak się dziwnie, tak
Git, dobra pa, dobra pa, dobra pa. Chodź, dobra pa. Ej, chodź, chodź, no chodź. Nikita, no Nikita, nie śpi. Ej, obejrzymy wiadomości, co się dzieje, bo on coś tam mówił. Chodź. Czy Franek przeżyje? Zobaczycie już w następnym odcinku.